Witajcie, moi drodzy, susza coraz bardziej doskwiera nam. I teraz tak e, pytacie, czym podlewać, bo sama woda to, moi drodzy, jest, jest dobra, ale jak podlejecie, to minie dwa trzy dni przy suchej pogodzie. Zobaczcie, moje sadzoneczki tutaj też już dostają w kość, trzeba będzie je przesadzić, ale ja podlewam po prostu, zobaczcie, co leci, coś czarnego. Co to jest? To jest woda wymieszana z zagęszczonym biohumusem. I taka czarna mieszanina, moi drodzy, jak wleję tutaj, to trzyma dla mnie to tydzień czasu. Różne sadzonki, nie tylko. Podlewam i naprawdę tu zobaczcie malinka, jak się ładnie ukorzeniła. Wchodźcie na naszą, na nasze różne playlisty o rozmnażaniu roślin i zobaczcie, udało nam się i krzewuszkę rozmnożyć, tak to już w tamtym roku, i iglaczki, i po prostu jodła koreańska jak najbardziej też się przyjęła, także winogronka to po prostu bardzo prosty proces ukorzeniania. Także, moi drodzy, biohumusy, biohumusy naprawdę do, zobaczcie tu, jak funkia ładnie się rozrosła, czy bukszpanki nasze sadzoneczki, zobaczcie, podlewam i naprawdę ja tu tydzień czasu praktycznie nie leję. Także biohumusy dobrej jakości kupcie i naprawdę wystarczy tam dosłownie pięć procent wlać na taką koneweczkę, jak ja tutaj sadzoneczki sobie podlewam. Zobaczcie, jak winogronek, pomimo że on tydzień czasu nie podlewany, wcale nie jest też taki suchy i świetnie sobie radzi. To tyle, moi drodzy, więc biohumus plus woda na suszę. Cześć.